O jeszcze jednej rzeczy strasznej chcę opowiedzieć, która nieomal pozbawiła mnie życia. Mianowicie w tym okresie wczesnym, to mógł być rok 40., kiedy znalazłem się pod opieką swojej babci w Toruniu. No to wówczas wyposażenie mieszkań było zupełnie inne aniżeli obecnie. Paliło się w kuchni pod tak zwaną platą. To był piec kaflowy, niski, z płytą metalową i fajerkami. No i kiedyś też tam gotował się kocioł wody. Wszyscy wyszli, a ja zostałem sam przy tym piecu. No i chciałem teraz jako taki niewielki, bardzo, bardzo młode, małe dziecko, mnie zainteresował ogień i chciałem tam poruszać haczykiem węgiel w tym palenisku. No i podłożyłem pod te krążki, gdzie ten kocioł stał i nagle kocioł się przechylił. Cały się oblałem wrzątkiem. No a teraz kobieta, dziewczyna, która się mną opiekowała, bo taka była, ponieważ babcia już zaczęła chorować na nowotwór, no i z rodziny taką osobę tam sprowadziła ze wsi, która pomagała. Zamiast mnie ratować i zdjąć tą odzież wrzątkiem oblaną, to ona poleciała babcię szukać. Jak przyprowadzili babcię i zdjęli ze mnie koszulę, to razem ze skórą, tu oparzony miałem całą klatkę piersiową, brzuch, nogę, rękę. Z boku, tu gdzie są żebra, z prawej strony to miałem otwór aż do wnętrza ugotowany. No i teraz nie wiadomo było, wszyscy wpadli w przerażenie, jak krzyczałem jak opętany, no bo ból był przejmujący i przerażający. Miałem oparzone 30% ciała. No i teraz ta kuzynka, która tutaj jest, mamy, tu na tej fotografii, ta Lila, o chyba tu. Ona pobiegła pędem do lekarza, po lekarza, no ale dziadkowie i tam rodzina mieszkająca przy ulicy Podgórnej w Toruniu byli Polakami. No więc tam o opiece lekarza niemieckiego nie było co marzyć, no i pobiegli szukać takiego doktora Banasiaka, ale on mieszkał w innej dzielnicy w ogóle, no chyba ze 2 kilometry od tego miejsca zdarzenia. I jak się okazało później, on się też ukrywał przed Niemcami. Także na dowód, że jest niezagrożony, to tam jakiś kwiat w oknie stał czy coś, ten przysłowiowy, ale to było stosowane. No, cudem było, że go zastała w domu, no i on przybiegł. No i teraz co mi zaordynowano za środki lecznicze? No przede wszystkim pincetą jeszcze naskórek i mięso ugotowane, musiał to wszystko wyskubać. Środków znieczulających żadnych nie było. No i teraz, jak pamiętam, otrzymałem gazę, watę i ścisłe bandażowanie tego, co było kompletnym absurdem, bo te bandaże musiały być zmieniane raz na dobę co najmniej.
I wówczas zawsze jak po dwudziestu kilku godzinach zmieniano bandaż, to on był przylepiony do tej rany. No i trzeba było odrywać i to wszystko się rozrywało, krew sikała ze mnie, bo to naczynia były <laughs> odsłonięte. Ja przeżywałem katusze nieprawdopodobne. No i w tych bandażach przebywałem ponad rok. I teraz się okazało, i być może to mnie tak nastawiło refleksyjnie do życia, no bo miałem tutaj dużo czasu do przemyśleń, no i czymś musiałem się zajmować i dlatego byłem obserwatorem tego, co się dzieje. No ale ponieważ nie chciały się te moje rany goić, no mama mnie odwiedzała, no ale pracować musiała i na chleb zarabiać. Co niedzielę przyjeżdżała, no ale ponieważ na tej ranie zaczęło się tworzyć dzikie mięso tak zwane, to znaczy narastało mięso, ale to była rana. Naskórek w ogóle się nie tworzył. No a mama, która pracowała w tym sklepie, jednak tam kontakt z Niemcami miała, no i takiego lekarza znalazła, który był lekarzem niemieckim wojskowym. On nie miał żadnych tam uprzedzeń rasowych, no i on postanowił mnie wyleczyć, ale mówił, że to będzie bolesna kuracja. Kuracja ta polegała na tym, że mama mnie zabrała tutaj do Bydgoszczy, jeszcze mieszkaliśmy tam na ulicy Mostowej, więc jak ja słyszałem, że ten lekarz nadchodzi, to ja mdlałem ze strachu, bo każdorazowo jego zabieg sprawiał taki ból, jakbym był od nowa oparzony cały, ponieważ on mi lapisował tą ranę, co polegało na tym, że żywcem po prostu mi wypalano to nadmierne ciało, które się utworzyło, ale po miesiącu już były efekty, bo ta nadmierna warstwa tego dzikiego mięsa została wypalona. No i powoli, powoli zaczął tworzyć się naskórek. No i po 3 miesiącach uległo to zagojeniu, ale blizny pozostały i to do dzisiejszego dnia mogę pokazać, co to za blizna była. Tu cały, ona już uległa zmniejszeniu, no bo blizna była wielkości takiej, jak ja byłem dzieckiem, ona nie ulega rozciągnięciu, no a jeszcze taka ogromna została do dnia dzisiejszego, nie? No ale przeżyłem to i to też taki znamienny, nie dość, że wojna, nie dość, że kłopoty, nie dość, że nie ma co jeść, no to jeszcze ja się oparzyłem i tutaj przez 1,5 roku w bandażach się znajdowałem.